Tak właśnie dziś wygląda legenda filmu Taxi i były postrach ulic Marsylii, Sami Naceri. Swoją charyzmą potrafił zamienić zwykłe francuskie kino w ukochany przez widzów hit. Znał każdą ulicę i zakręt Marsylii, bo sam wychował się w tej okolicy. Potrafił żartować i sprzeczać się z policją nawet poza kamerą. Improwizacja na planie dodawała scenom energii i autentyczności. Dzięki temu wiele momentów nabrało tej wyjątkowej siły, która sprawia, że widzowie śmieją się, przeżywają i wracają do filmu raz po raz. Mimo sukcesu Taxi, kariera Samiego Naceriego nigdy nie była łatwa. Jego ciągłe konflikty i buntowniczy charakter utrudniały podpisywanie dużych kontraktów. Nigdy nie zdobył Oscara i nie wyjechał do Hollywood, ale pozostał prawdziwym królem francuskich ulic i ekranu. Co ciekawe, Naceri kilkakrotnie brał udział w ulicznych wyścigach w Marsylii, co pomogło mu wnieść jeszcze więcej dynamiki do kina. Sami Naceri nie jest najlepszym aktorem, ale to właśnie jego szczerość i poczucie humoru sprawiły, że Taxi zyskało miłość widzów na całym świecie.